Cześć, siemanko, z tej strony Nolif, jesteśmy na serwerze dwa b dwa t kropka org, najstarszym serwerze Minecraft, na którym nie ma totalnie żadnych zasad. Już nagrałem taki odcinek tutaj i tutaj, więc jeżeli ci się spodoba ten odcinek, to zostaw łapkę i będziemy więcej nagrać, bo wiem, że dużo osób czekało na ten serwer. I dlaczego jestem znowu na spawnie? Bo jak wiecie, w poprzednim odcinku miałem bazę, ale zalogowałem się tam i zginąłem, bo była już rozlana tam lawa, także F i zaczynamy od nowa. I dzisiejszy pomysł na odcinek jest taki, że zobaczymy, co nam się uda osiągnąć w dwie godziny. Także czas starty, może zostawić łapkę i lecimy. Dobra, na samym starcie musimy się wydostać ze spawna, to jest z, pierwsza opcja na pewno. Jakby przypominam, że spawn wygląda całkowicie, no tak jak widzicie, więc całkowicie totalnie do dupy i latają tu wszędzie cheaterzy. Bez cheatów nie opłaca się gra na tym serwerze, ale ja stwierdziłem, że to jest odcinek bez cheatów, nie? Pierwsze zadanie to wyjście ze spawna oczywiście, zobaczymy jak się uda. Oj, i to jest już misklik, bo już straciłem H P, będzie mi jedzenie spadać, a tutaj o jedzenie jest naprawdę ciężko. Czy ja widzę drzewo? No nie dam go rady podnieść, czekaj. O, o, tylko spadnij na, spadnij na tego dirta, błagam. O, dobra, mamy drzewo, mamy cztery deski, na razie nie robię żadnego craftingu. Gdzie ja jestem w ogóle? Zeszliśmy tysiąc kratek ponad. Jak widzicie, dalej nie jest dobrze, ale z tego co widzę, to chyba to jest autostrada i możemy sobie nią przejść. Na tym serwerze są osoby, które, nie, które nienawidzą nowych graczy i robią wszystko, żeby jak najtrudniej mogli, mieli wyjść ze spawna, i są tacy, którzy pomagają nowym graczom i budują właśnie takie autostrady. Zobaczymy, gdzie będzie prowadzić. Jest dużo dirta do zebrania, zabieram. Spadliśmy z autostrady i nie mamy jak na nią wejść, ale podążamy cały czas za nią. Już nie mogę sprintować, więc chyba nie wydostaniemy się ze spawna przy tym podejściu. Zobaczymy. Dobra, trafiliśmy na wielką ścianę, guys. Dobra, ludzie, ryzykujemy, wchodzimy do portalu. Jeżeli tam jest trap, no to lipa. To, <laughs> to koniec odcinka. Dobra, jest git, jest git. Dobra, idziemy po netherze. Nether też, jak widzicie, wygląda no nie za fajnie. Tylko najgorsze, że tu jest poziom hard ustawiony, pamiętajcie, więc tutaj ginie się od głodu. Uuu, na suficie się zrespiliśmy, guys. Na suficie, na najwyższej kratce. Nice, nice, dobra, będzie łatwiej wyjść. Minus dwa tysiące i tu się kończy. Musimy tu ze-, w dół zeskoczyć. Skaczę w dół. Dobra, kratka minus dwa tysiące, ciśniemy dalej, guys. Dobra, wchodzimy znowu do portalu. Proszę, tylko nie trap. Błagam, tylko nie trap. Uuu, jako że trafiliśmy na autostradę, to bardzo fajnie, tylko nie mogę sprintować, to jest największy problem. Jakby się w ogóle ktoś zastanawiał, to ten serwer ma ponad dziesięć lat. Ja pierdziu. I to zawsze jest jedna mapa przez dziesięć lat. Ani razu nie zmieniano. Cały czas idę. Czasami się zdarza, na, że na takich drogach jacyś ludzie zostawiają jakieś właśnie jedzenie dla nowych graczy. Mam nadzieję, że spotkam takie coś, zanim zniknę z głodu. Dobra, guys, jak widziałem przez ten portal, to będziemy gdzieś na kratce dwanaście tysięcy. Mam nadzieję, że jest bezpieczną kratką. Okej, okej, jest super. Czas poszukać jedzenia, guys. Na początek znaleźć najlepiej jakieś drzewo, ale to też jest ciężkie. Jednak zdaje mi się, że tutaj nic nie znajdziemy, bo musimy tam iść, a tam jest woda, więc wracamy do portalu i idziemy dalej. Może coś znajdziemy. Niestety tepło mnie niżej, a droga jest wyżej, kurde. Zabieram je i sklepiemy te trzy pigli-, pigliny i one mogą dropnąć mięso piglinów. Dobra, bierzemy to. Dobra, mamy dziewięć, więc robimy tak crafting plus patyki. Jeju, te lagi na tym serwie. Uuu.
Dobra, kill off, okej. Wykopiemy tego stone'a. Dobra, okej. I teraz zrobimy tak, kill off lepszy, siekierka i miecz. Dobra, teraz czas jakoś ich zniszczyć. Nie. Dobra, chodźcie, chodźcie. Mi potrzebni jesteście do jedzenia, chodź. Jest jedzenie. Nie, nie, nie. Jak on się tu do... Dobra, wchodzimy w pierwszy lepszy. Mam nadzieję, że to nie trap. Proszę. Uuu, widzieliście to? To nie był trap. Jako jedyny. Jako jedyny portal. Kolego, dasz coś? Give coś. Give something from Ender Chest. O, tu był fart, że się nie zaklinowałem. Dobra, zabieramy. Dobra, idziemy na te kordy, co byliśmy wtedy. To było dwieście, nie? Dobra, trafiliśmy. Teraz mamy sprint, mamy crafting, więc dalej dolecimy. O wiele dalej dolecimy. Dobra, nice. Nie wiem, idę jakąś skośną drogą, ale będę szedł chyba z dziesięć minut, zanim się będziemy widzieć. Tutaj jest taka tabliczka w ogóle, jakby się ktoś zastanawiał, bo po co są te krystale porozkładane co jakiś czas? Bo w hack klientach, jak masz cheaty, to zazwyczaj ludzie mają włączone takie coś, że żeby automatycznie stawiały i im niszczyło kryształy. To jest właśnie takie, bo, bo na dwa B dwa T tak się właśnie walczy, że kryształami, że idzie koleś, bot ci stawia kryształy i muruje cię obsydianem i wywala kryształy obok niego. I jeżeli masz włączoną tą opcję, no to automatycznie jak masz cheaty i biegniesz sobie tutaj na speedhacku, to ci wysadza automatycznie te kryształy i możesz zginąć. Taka, taka ciekawostka. Generalnie ja sporo wiem o tym serwerze, więc jeżeli chcecie więcej odcinków, to wiecie, łapki w górę i tak dalej. I może zrobimy sobie serię z tego serwera. Uuu. Dobra, widzę w końcu portal. Wychodzimy nim. Proszę, doprowadź mnie do jakiegoś fajnego miejsca, no proszę. Okej. Mineshaft? Ty, w Mineshafcie będzie drewno, czekaj. Dobra, jest jakieś drewno, pok. Wszystko fajnie, drewno, żelazo, wszystko możemy zrobić. Tylko jedzenia nie mamy, nie? Zdechniemy z głodu. Kamień, mamy dwa głodu. Musimy znaleźć jakieś jedzenie, bo zginiemy. Zabieram też żelazo ze sobą. Ty, survival normalnie na dwa B dwa T. <laughs> Dobra, jeszcze raz, siekierka i miecz. Nie wiem, czy na zewnątrz będą drzewa, więc tutaj warto. Kurde, jestem szczęśliwy. Udało się, ale jaki fajny spawn, ty. Jakby ktoś się zastanawiał, to jesteśmy na kordach powyżej minus dziesięć tysięcy obydwóch, więc... Dobra, więcej żelaza. Potem sobie przepalimy, bo na razie nie ma czasu oczywiście. Więcej węgla, więcej drewna. Mam nadzieję, że nie zginę teraz w jakiś głupi sposób. Tylko jedzenie jest git. Ej, widzę skrzynkę. Widzę skrzynkę, proszę. E, a pusta. Wiem! Pajęczyny pozbieram. Łóżko sobie będę mógł zrobić i jak będę miał łóżko, to będę miał spawn, po spawn pointa. Więc nawet jeżeli zginę, to jest dwieście I Q. Nolif mistrz. Ale mineshaft jest overpowered. Wykopię też sobie jeden, okej. W razie czego, żeby mieć na gravel. Znaczy na y, flinta. Widzę kolejną skrzynię, guys. Widzę kolejną skrzynię. Pusta. Grzyby. Jakbyśmy jeszcze czerwone grzyby znaleźli, mamy zupę. Da więcej drewna i wychodzimy na powierzchnię zaraz. Te skrzynię w sumie też zabieram. Ciekawe, gdzie nas zrespiło? <laughs> Dlatego na dwa B dwa T nie należy ufać koordynatom. Patrzcie. Biom ocean. <laughs> To niezły ocean. Dobra, szukamy czegoś ciekawego. Najważniejsze są drzewa jednak. Dobra, jednak są drzewa. Może gdyby je zniszczyć, może jakieś jabłka wypadły z drzew. Ale z tego co wiem, to nie lecą. Jest grzyb. Chyba nowy teren się renderował, guys. Chyba nowy teren. Robimy sobie to. I zrobimy sobie dwa łóżka. Dlaczego dwa? Bo jedno sobie już tu postawimy.
Ja nie wiem, czy na, bo jesteśmy na wersji jeden dwanaście, czy tutaj się da tylko spawna w nocy ustawić? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Nie jesteśmy tu pierwsi, to już w ogóle ktoś był. Crafting, jakiś netherrack. Fajnie by było znaleźć jakąś bazę w ogóle, jakiegoś chłopa. O Jezus, tu jest ten ocean. Ja się boję, że to jest ten nieskończony ocean, guys. Bo na dwa B dwa to jest ocean jakiś, nie, nie wiem dokładnie jak to się stało, jakimś bugiem i on ma z czterdzieści tysięcy kratek długości. O, w ogóle tu się chyba on zaczyna właśnie. Kiedyś była woda o jeden poziom niżej, tutaj jest jeden, tutaj jest jeden poziom wyżej, czyli to jest nowy teren. Dobra, chyba mamy ustawionego spawn pointa. Na razie nie będę ryzykował, ale mamy jedno serduszko, więc jeden głód mamy. Więc albo coś odnajdziemy do jedzenia, albo jesteśmy martwi. Szukamy czegokolwiek, guys. Jakichś, jakichś znaków cywilizacji. Coś. O, tu. Jest coś! Kurde, ale to jest niewyrośnięte. A na dwa B dwa to wszystko bardzo długo rośnie, bardzo długo. Ale pies możemy wziąć w sumie. Pod wodą nie ma wodorostów, to nie ta wersja. Bo tak to byśmy mogli wodorosty przepalić. No jest ciężko. Możemy sobie pofarmić w seedsy, ale i tak nie zdążymy ich zjeść, bo no nie wyrosną, nie zdążą. Tutaj kilka minecraftowych dni rośnie jedzenie, naprawdę. Coś jest, ale mamy pół głodu, więc zaraz będzie nas, zaraz będzie nas niszczyć jedzenie. Ale mamy łóżko na całe szczęście teraz, więc git. Tu jest jakaś baza i tutaj był koleś ósmy dziewiąty dwa tysiące dwudziesty, zobaczmy. Nic tu nie ma, guys, nic tu nie ma. Dobra, to jest ten moment, guys. Umieramy powoli. Jeszcze będę szedł przez chwilę, mam nadzieję, że zdążę gdzieś dojść. Mam nadzieję, że ustawi się tutaj spawn point. Proszę, odłóżmy nasz cały staw. Jeżeli my nie przetrwamy, to ktoś tutaj dojdzie i będzie miał... Chwila prawdy. Uuu, o nie, to jest to pierwsze łóżko. Yy, prawdopodobnie dotrę do tych itemów, ale zrobię sobie jeszcze takie zapasowe. Dobra, coś tam mamy, żeby po prostu mieć. I dobra, lecę szukać. Jakoś będzie niedaleko i w dodatku to będzie gdzieś przy brzegu. Więc y, powinniśmy znaleźć. Pyk. Odzyskałem, mam itemy. Tutaj w ogóle tutaj się prześpię. Teraz będę miał tutaj save'a. Tak sobie myślałem, że osiedlimy się gdzieś w miejscu, gdzie będziemy mieć dostęp do wody i nawet jak będziemy co chwilę padać, to w końcu zrobimy sobie tak dużą farmę, że będziemy mieć sporo jedzenia. Została nam jeszcze godzina gry, więc jeżeli się w tym odcinku nie uda, to jeżeli wam zostawicie tutaj czterdzieści koła łapek, to w drugim odcinku pójdziemy sobie dalej netherem i spróbujemy bardzo daleko dojść, gdzie tam na pewno znajdziemy jakieś bazy, ale ten portal tutaj mi się nie podoba. Zrobimy sobie bazę w takiej górze. Pewno i tak jak wejdę w następnym odcinku, to już tej bazy nie będzie, ale zobaczymy. Dobra, przepalamy sobie na spokojnie żelazo, będziemy zaraz kopać pierwszy raz żelaznym kilofem na dwa B dwa tety. Dobra, zniszczymy sobie crafting, zalepimy wejście, zrobimy jakieś pochodnie też. Robimy farmę w środku, żeby jak jakiś tam nubski gracz będzie szedł, żeby nie widział, że coś tu jest, bo i tak jakiś prosto i tak będzie na cheatach wszystko widział przez ściany. Dobra, mamy taką bazę mniej więcej, to tak, z tej strony będzie miejsce na sadzonki. <laughs> Kappa.
Zrobimy sobie po pierwsze wiaderko, po drugie zrobimy sobie żelazny kilof. Rozkopiemy to do końca. Zrobimy sobie też żelazną łopatę. Potrzebujemy trochę dirta ogarnąć sobie do naszej farmy, więc... I w ogóle w następnym odcinku ja mam w ogóle dwa pomysły. Po pier- trzy pomysły. Po pierwsze, możemy iść bardzo daleko w netherze i zobaczyć, jak znaleźć jakąś bazę. Po drugie, możemy zawołać jakiegoś Polaka, który gra na tym serwerze długo, żeby nam pomógł trochę. A po trzecie, mogę wejść na jakiegoś Discorda i kupić za pięćdziesiąt centów super itemy. Napiszcie w komentarzach, co wolicie. Na pewno jedną z tych rzeczy mogę ogarnąć do następnego odcinka, nie ma problemu. Jeszcze wiaderko wody. Co to jest? Co to jest? Patrz, obok czego ja mieszkam, ty! Okej, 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 ktoś tu też mieszka. Pusto, ale to nieważne. Patrzcie, co znalazłem. Dosłownie chwilę od mojej chaty. Thanks for Polta, dwa tysiące dziewiętnaście. dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwadzieścia. Czyli to jest już od, od jakiegoś dawna tutaj ta farma jedzenia. Dobra, my nie będziemy niszczyć. Nie zginiemy, guys. Nie zginiemy. Zapożyczymy sobie melony. Obok siebie będziemy mieć farmę melonów. Totalnie obok siebie. Ty, okej, to trochę źle, bo ludzie mogą wiedzieć, gdzie to jest. I jak fajnie sobie zjeść po godzinie pięciu minutach. Po godzinie pięciu... Po godzinie pięciu minutach mogę sobie zjeść. O! Sadzonka, dobra. Przyjdę tutaj potem i generalnie zobaczę, co pod koniec odcinka, ile tutaj się wyhodowało. Najgorzej, że nie mieszkamy daleko od tej farmy. <laughs> Tak się podnieciłem tym znaleziskiem, że zapomniałem o wodzie. Coś tu jest? Okej, dobra, rzeczywiście, coś tu... Pytanie, czy tam jest baza. Pójdziemy zaraz to sprawdzić, ale skończmy tam, y, łóżko sobie postawmy po pierwsze i poczekajmy na noc, żebyśmy mogli spać. Dobra, wylewamy wodę. Generalnie to, co ja robię z tą skrzynką, jest głupie, bo skrzynek się nie powinno zostawiać, bo je widać przez ściany bardzo prosto i ludzie szukają po takich właśnie skrzynkach jakichś miejsc. Ale co ja mogę zrobić? Jednego melonsa też, też, też sobie zasadzimy, czemu nie? Dobra, możemy spać tylko w nocy, więc musimy poczekać, jak chcemy spenetrować tamtą jaskinkę. To z czternastu to ja sobie nie dość, że mogę cały set... Wszystko sobie jest w ogóle zrobić żelazne, czyli żelazna siekierka, żelazny miecz. Jeszcze jeden kilo sobie zrobię, bo boję się, że może braknąć. I co, klatę jakąś. Eee, ja, pierwsza część setu. Nice. No to wiecie co, ja w tym czasie sobie ogarnę jeszcze trochę drzewa. Jak i tak musimy czekać na noc, to na spokojnie. Deszcz sprzyja w Minecrafcie roślinom. Patrzcie, chwilę mnie nie było tylko. Zresztą wy widzicie cały czas timer i patrzcie, ile już tego jest. Ja to zabieram. Dobra, tutaj mamy nieskończone źródło jedzenia, naprawdę. Człowiek melon. Tutaj gdzieś trafiłem, rozglądam się. Był crafting. Trzeba iść tym schodem, ale musimy poczekać. Dobra, wiecie co, czekając na noc, to ja sobie będę po prostu kopał. Skopiemy się na poziom diamentów, bo chcę ten odcinek skończyć z diamentowym setem bez cheatów. Dobra, kopiemy, kopiemy, ludzie. Patrzcie, to jest dwa B dwa T. Widzicie, co się dzieje? Patrzcie, patrzcie na moje pochodnie, wieku. Nie wiem nawet, gdzie mam pochodnie. Tego węgla też nie ma, sto procent. Widzicie, patrz, łopatę wyrzuciłem. Czekajcie, trzeba przemielić całe kół. dwa B dwa T, witam. <laughs> Goły i wesoły. Dobra, jesteśmy na dnie jakiegoś cave'u, ale powiem wam szczerze, że okropnie ciężko się kopie na tym serwerze. O Jezu, jeszcze to jest portal. Co jest? Ty, on by się... Dobra, szkoda, że nie mamy tego. Co jest?
<gasps> Diamenty! Pierwsze pok. Pierwsze diamenty na dwa B dwa T. Cyk, cyk, cyk. Ile ich jest? Czekaj. sześć diaksów, nice. Dajcie, że ja nie mogę craftować tutaj itemów. No, musimy kopać żelaznymi i potem wrócić. Wszystko się zbugowało, czat. Gdzie są moje diamenty? Dobra, zrobię coś głupiego, wyjdę na ser- z serwera. No i właśnie to jest dwa B dwa T. Czekamy w kolejce, zobaczcie sobie, jest yy, godzina dwadzieścia jeden, zobaczymy, ile czasu zajdzie, zanim wejdziemy. Ja mam kupioną kolejkę za dwadzieścia dolarów, czyli szybciej po prostu wchodzę na serwer. Zobaczymy, ile nam to zajmie. <laughs> Dobra, jesteśmy, zajęło to czternaście minut. Kurde, miejmy nadzieję, że ten kilof no nie będzie działał. Chyba musimy ze sobą nosić skrzynię, bo patrzcie, nie mogę przestawiać... O, teraz działa, ty. Dobra, to lecimy dalej. Mamy sześć diamentów na razie, jest pok. Wiem, że tutaj nie można craftować w tym ręcznym eku, jak jesteś daleko, bo coś cię buguje. Uuu, lapis też się przyda do enchantów potem. Zabieram. Do mineshaftu się dokopałem, okej, ale to jest dużo lapisów, tylko że powoli kilof mi wychodzi. <gasps> Diamenty! Dobra, nice, nice, są kolejne. Raz, dwa, to będzie osiem. To będzie osiem. Guys, to będzie osiem diamentów. No i pok. Przy samym bedrocku. czternaście diaksów mamy. Ten mineshaft jest na dobrym poziomie generalnie. <gasps> Dobra, zostajemy dłużej. Proszę, jakieś diaksy, please. Co to jest za mineshaft? Pa! Jaki bedrockowy mineshaft? Pierwszy raz takie coś widzę, ty. Ty no, bedrockowego mineshafta to jeszcze nie widziałem. Ja pierdzielę, ty, jaki klimat. Pierwszy raz bedrockowy mineshaft zwiedzam. Na, tak, na tym właśnie serwerze jest milion takich rzeczy generalnie. Takich niespotykanych na co dzień i kurde, pierwszy odcinek, a my już znaleźliśmy kilka takich rzeczy, nice. No dobra, mineshaft fajny, ale lecimy dalej kopać. Skoro znaleźliśmy kill-off, to jeszcze pójdziemy. I liczę na diamenty, pog! Jeden, dwa, trzy, dobra, trzy są już git, trzy są już git, nice. osiemnaście diamentów, szukamy. <gasps> Tu kopałem przed chwilą diamenty, to są kolejne. Pog! Duże złoże, duże złoże, please. dwadzieścia dwa, ok. I znowu bedrockowe. Tutaj pusta skrzynia, czyli tutaj ktoś był akurat. O nie, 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 nie. On mnie może zabić. Nie, dobra, dobra, daj. Szybko zalepiamy, to tam chyba jest spawner. Dokładnie, czekajcie. Trzeci spawner chyba tu już niszczę, okej. Są kolejne diaksy, dobra, pięć mi jest potrzebne, proszę, tylko nie cztery, nie cztery, pięć. Jednego diaksa brakuje, guys, i wracamy, jednego diaksa. Ale powiem wam, że ten mineshaft to bogaty w diamenty, naprawdę. Dobra, wkopuję się po ostatniego diamenta, mam nadzieję, że znajdziemy. Dobra, pok, udało mi się zrobić jakoś crafting, czekajcie, robimy piec. Dobra, ale jak mamy crafting, to robimy diamentowy kilof. Mamy diaksowy kilof, ty, tylko mamy niby dwa. Nie ten. I ten jest prawdziwy, tak? Okej. Nie poddam się, musi być ostatni diament. Znowu się dokopałem do mineshafta. I tu kopałem diamenty, pamiętam. Serwer restarting, nie! Dobra, wróciłem. Ale serwer teraz działa jak żyleta, guys. Musimy znaleźć ten ostatni diament. Musimy. Tam nas na pewno nie było, ale ten pająk mnie strasznie niepokoi. Spadam stąd. Zaczekajcie, zamuruję się.
Dobra, nie ma go. Let's go! Dawaj, dawaj coś, dawaj. Znalazłem miejsce, z którego przyszedłem, więc wyjście jest bardzo blisko, ale powoli zaczyna nas gonić czas. Także wracam powoli do domu. Jej, nareszcie! Mamy spawn point, także jest pog. Robimy tak, klatę, spodnie i robimy hełm. A z tego robimy buty. I kończąc odcinek, kończymy oto tak, więc całkiem spoko. Jeszcze kicniemy się na samą szybko na farmę, bo powiedziałem, że na końcu pójdziemy na farmę zobaczyć, jak ona wygląda. A wygląda całkiem spoko. Nie potrzebujemy więcej. I miałem zbadać ten, ten schodek, co znaleźliśmy. Jest tutaj. Kopiemy się po prostu. Czekajcie, mam pomysł. Skoczymy. Jako że została minuta, to idealnie czasu, żeby zwiedzić, czy coś tu jest. Aha, to jest wejście po prostu do cave'u. Okej, czyli ktoś tutaj sobie po prostu się wkopał i zaczął sobie kopać. Dobra, czyli w sumie nie znaleźliśmy nic ciekawego, także wybiły dwie godziny, także żegnam się z wami. To był pierwszy odcinek, taki można powiedzieć, z dwa B dwa T. Jeżeli chcecie następny, no to napiszcie i zostawcie łapkę w górę. W dwie godziny na tym serwerze samemu nie da się nic praktycznie zrobić, ale mam nadzieję, że w następnym odcinku, jeżeli będzie, uda nam się znaleźć jakąś fajną bazę i tam jakieś fajne itemy. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!